JC Lady.
Witajcie, Joanna z tej strony, z kanału JC Lady, Edukacja Alternatywna. W tym krótkim vlogu, filmie, chciałam powiedzieć krótko, trochę odpowiadając na zapytania niektórych ludzi w tej całej sferze <laughs> medialnej, multimedialnej, na temat tego, co ja robię, czyli mojego projektu JC Lady, Edukacja Alternatywna, ale szczególnie może o gramatyce. Pytania są tego typu, jak gdyby skąd takie rzeczy wiedzieć, czy mieć pewność, a właściwie skąd ja to wiem, albo a czy są źródła. <laughs> Słuchajcie, nie powinnam się może do końca wypowiadać na temat ludzi innych niż jakby, którzy robią coś podobnego jak ja, więc do końca się nie będę wypowiadać, aczkolwiek myślę, że warto się zrobić takie porównanie, bo już je i tak robiłam w pierwszej części na temat gramatyki, gdzie mówiłam o projektach słowiańskich. A poza tym rozmawiam, mam kontakt z ludźmi z ruchu słowiańskiego i wiem, że my jesteśmy takimi ludźmi, jak na przykład Czesław Białczyński, czy Bartek Prometej, czy pan Mroziński, który zajmuje się głagolicą. Wiele rzeczy, znaczy przede wszystkim jest poczucie pewnej wspólnoty. Nawet jeżeli ktoś się zajmuje czymś troszeczkę innym, czy niekoniecznie językiem, a na przykład pisze o mitologii, albo zajmuje się ogólnie wiedzą na przykład pogańską, czy w ogóle archetypami, na przykład ezoteryką, to mamy poczucie wspólnoty. Z panem Białczyńskim to w ogóle wprost jakoś było to powiedziane, że myśmy się znali, my mamy poczucie znania się. I ja uważam, że pierwsze i najważniejsze, co jest, to jest to, że wszyscy mamy poczucie pewnej łączności, czyli bycia poprzednio we wspólnocie pracy wspólnej, życia i robienia różnych jakby bycia w podobnej wiedzy, wiarowiedzy, więc to na pewno jest karmiczne połączenie i łączy nas to, że jednocześnie pracując z czymś konkretnym, z konkretną materią, czyli z konkretnymi księgami, starymi, nie wiem, księgami, które napisane zostały w XIX wieku na przykład na temat Lechii, na temat języka, czy pracując z mitami, to co robi pan Białczyński, pracując z mitami wszystkich Słowian, czyli z folklorem, czyli z tymi przekazami. I robi się jednocześnie konkret, czyli to, co zostało, to, co jest, ale również robi się pewien patchwork, czyli uzupełnia się na zasadzie holistycznej. Ja widzę, że wszyscy mamy taką umiejętność łączenia punktów, bo nie ma całości, nie będzie nigdy łączenia punktów i widzenia całości na tej zasadzie, że używamy do tego swojego wglądu, to jest poziom duszy już dosyć wysoki, na tej zasadzie, że mamy jakby pewną przejrzystość, jasność, jakby co jest czym i jak to połączyć. Poza tym otwierają się poprzednie inkarnacje. Im więcej się medytuje, im więcej się odczuwa, pozwala intuicji działać, używa też narzędzi. Ja używam po prostu konkretnie narzędzi wiedźmińskich. Ale medytacja jest podstawą, wgląd własny i spójność, integralność umysłu, serca, ciała, duszy. Jeżeli tego się używa, to otwierają się pewne inkarnacje stare, otwierają się wspomnienia w medytacji, w snach, w regresingu. Są pewne obrazy, które mogą być podpowiedzią do pracy, a mogą po prostu dawać wskazówkę, że ja tam byłam. Czyli ja na przykład mam poczucie, że zawsze zajmowałam się językiem, nawet jak sprawdzałam w astrologii wedyjskiej, to konkretnie jest powiedziane, że na przykład w poprzedniej inkarnacji, co łatwo można sprawdzić w wedyjskiej astrologii, w poprzedniej inkarnacji zajmowałam się pisaniem i językiem i edukacją, czyli tym, co robię również teraz. I podejrzewam, że to idzie w ileś. Być może moja dusza jest związana właśnie z wiarą, wiedzą, edukacją konkretnie. Ja mam takie poczucie, że ja to już po prostu robiłam, ja pewne rzeczy po prostu wiem. Czasami nie wiem, dlaczego wiem, czasami nie, trudno to wytłumaczyć, ale czasami po prostu pytam swoich przewodników duchowych, jeżeli mam wątpliwości. Nie wszystko jest jasne i do końca nie będzie nigdy dookreślone, ale tak to działa. I ja mam poczucie, jak na przykład jestem w Azji, czy jak czytam sanskryt, nie umiem dokładnie czytać, tak? To przyjdzie później, na razie nie jest mi potrzebne, ale ja umiem każdy język zdekonstruować, bo ich wielu się uczyłam, kilkunastu, i jakby, bo jest szablon, bo jest matryca. I mam poczucie, że ja tam byłam. Te 10 tysięcy lat to może nie, może 8, może po prostu wtedy, kiedy oni dotarli dopiero do Chociaż mam poczucie, że generalnie wędrowania z Ariami, z Cytami, a potem bycia w Indiach. Dlaczego? To mówią doświadczenia też. Mam bardzo wielu ludzi znajomych. Jak mieszkałam w Ameryce, były kontakty z Hindusami, Pakistańczykami. Mój eks-mąż jest Pakistańczykiem i ja tam byłam. I ja czuję jakby tą kulturę. Dlaczego? Bo jest spójność inkarnacyjna. Po prostu. I ja wiem, że ja się tym kiedyś zajmowałam, zwyczajnie, językiem, rytuałami, tym od strony wiedźmińskiej. Więc mi się to wiele rzeczy po prostu otwiera. I to jest ta sfera ezoteryczna, ta wglądu, ta intuicyjna, ale oczywiście to nie wystarcza, bo oprócz tego ma się pewne talenty, które służą do robienia konkretnych rzeczy. Ja nie mam talentu na przykład do odgadywania historii i łączenia tam punktów, ani do mitologii, bo to też jest związane, to znaczy mitologię mogłabym, ale to jest za bardzo związane z historią. Ja mam zdecydowanie język jako język i gramatyka, dlatego że mam taki układ w tym życiu horoskopowo-charakterologiczny. U mnie, ja nie jestem badaczem, który idzie w głąb i będzie studiował coś długo, ponieważ moim zadaniem jest spojrzeć na coś holistycznie, połączyć punkty. Gramatyka jest czymś, co się zajmuje najgłębiej i najlepiej, ale ja wiem, że ja to po prostu odnawiam, po prostu to wyciągam, co już kiedyś zrobiłam, więc dlatego idzie mi dosyć dobrze. Natomiast zadaniem nie jest tylko to napisać, zadaniem jest to upopularnić, <laughs> spopularyzować. I ja mam ogólnie takie zadanie. Cała moja seria książek, jeżeli zajrzycie sobie na stronę, to jest taka ezoteryka dla bystrzaków, jak taka seria jest, nie? To jest takie coś. Kreatywnie i klarownie, czyli w jaki sposób przekażę te narzędzia, żeby ktoś mógł ich używać i sobie krzywdy nie zrobił, ale żeby mu to pomogło. Natomiast jeżeli chodzi o gramatykę samą, no to jeżeli ja mam na ascendencie w tropikalnym zodiaku pannę, a ryby mam w słońcu, no to już jest, to jest przeciwieństwo. I tych przeciwieństw jest bardzo dużo w moim horoskopie, gdzie po prostu widzę z dwóch stron, to tak jakbym miała zeza i patrzyła w dwie strony i ja to widzę po prostu jednocześnie, dlatego jestem w stanie patrzeć na to poetycko, kreatywnie i jednocześnie patrzeć analitycznie. I to jest genialne i to jest to, co pomaga mi po prostu w gramatyce, w rozłupaniu tej łamigłówki. Ja po prostu wszędzie widzę połączenia.
One same przychodzą, czasami przychodzi od razu, czasami trzeba czasu. Teraz proces jest taki, bo to jest proces iluś letni, to znaczy wieloletni, bo ja już jak zaczynam uczyć, a uczę dzieci przecież prawie całe życie, potem uczyłam jako niania, potem gdzieś w szkole, potem prywatnie i jak gdyby mam 47 lat, tak, czyli ja <laughs> praktycznie od zawsze uczyłam. Natomiast 12 lat już swojego syna, a ostatnie 3 lata to jest pisanie gramatyki. I też to jest proces, ponieważ ja zaczęłam pisać i już to, co pisałam i co mówiłam na Okiem Matki Słowianki kanale, to nie jest już dokładnie to, co ja teraz mam. Ja nawet robiąc każdy film, potem wracam do gramatyki i poprawiam, to znaczy zmieniam, bo mam kolejny wgląd, bo coś kolejnego, robiąc notatki, odkryłam. To nigdy nie będzie spójne. Podejrzewam, że trochę co innego będzie w filmach, trochę co innego w gramatyce, trochę co innego potem jeszcze przedstawię uniwersytetom, nie wiem. W każdym razie tak to działa. To tak działa. To chyba tyle. I to jest to jakby skąd się wie. Ale oczywiście jest też baza, zwyczajna baza wiedzy. Zawsze miałam pęd do wiedzy, uczyłam się uczyłam się od dzieciństwa i pochłaniałam wiedzę, a ponieważ ja jestem ogniem z żywiołu i woda i ogień znowu. Na przykład tygrys w, nie wiem, w chińskiej, lew na ascendencie w wedyjskiej. Jest dużo ogień, woda, ogień, woda. Co to znaczy? To znaczy, że znowu woda to jest takie powolne i głębokie docieranie do głębi, a ogień jest szybki, przeskakiwanie i szybkie jak gdyby skokami pobieranie informacji. To oznacza, że ja dużo szybciej się uczę niż inni, dużo szybciej łączę punkty, mogę ileś rzeczy naraz i ogólnie wszystko robię szybciej. <laughs> Jakby ilość tego, jakby ilości książek, jakie ja mam, czy kiedyś przeczytałam, czy artykułów, tego jak ja szybko piszę też, jak tworzę artykuł, rzadko kiedy poprawiam na przykład swoje wiersze, to zależy jakby, ale jest szybka, no szybki przeskok informacji, tak? A z drugiej strony jest też to drugie dno, jest woda, która jakby idzie też głęboko. I ten układ daje coś takiego, kombinację dosyć genialną, która mi genialnie pomaga po prostu w tym, co ja robię. I ponieważ ja to robię, robię od iluś lat, no to jestem w tym po prostu coraz lepsza. <laughs> I robię to non-stop, to jest coś, czego ja nie mogę przestać robić, bo to jednocześnie u mnie jest, no właśnie, z drugiej strony ogień to jest też ten artyzm, kreacja, czyli moja żeńska energia jest maksymalna, a z drugiej strony jest analiza, czyli ten męski element, więc u mnie to się po prostu non-stop kisi po prostu w takim kotle i ja Nie robię notatki, prawda, jak coś wam chcę powiedzieć. Teraz na przykład nie zrobiłam, bo to jest trochę improwizacja. Natomiast generalnie to jest taki flow i idzie w wielu kierunkach. Ok? No i to jakby jest to, skąd ja wiem. Jakby mówiąc jakby już w skrócie, to jest wiedza, po prostu zwyczajna wiedza, którą ja pobieram zewsząd, zewsząd. Książki, artykuły online, z dyskusji z ludźmi, od słuchanie i to jest non-stop, ciągle, ciągle. Gdziekolwiek mam chwilę, to po prostu się czegoś uczę, nowego dowiaduję. A jednocześnie to natychmiast przetwarzam, bo ja bardzo często od razu piszę artykuł, albo od razu z kimś rozmawiam, albo od razu piszę wiersz, więc u mnie jest po prostu natychmiastowy przeskok w ten drugi etap. Tak jak uczycie się języka, jest bierny, aktywny, bierny, aktywny. Jeżeli aktywnego brakuje, to nie jest twórcze. Okay? U mnie jest to natychmiast, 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 we wszystkim. No i tak to działa. <laughs> I tak robię ze wszystkim, więc te elementy dla mnie są naturalne. Na przykład, że ja mam i książki, i warsztaty, i konsultacje. To jest bardzo naturalne, to jest pewna całość. Nie brakowałoby mi, nie mogę na przykład się poświęcić jednemu. Nie, nie. Muszą być wszystkie elementy i wszystkie zmysły mam zawsze aktywne. To musi być audio, musi być wizualne, musi być ruchowe. Tyle ode mnie starczy. Mój syn ma egzamin, muszę pójść zobaczyć, czy już skończył. Pozdrawiam.